Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Staś i trujący grzyb. Wczesnym rankiem, gdy rosa jeszcze lśniła na trawie, Staś zbudził się z uśmiechem na twarzy. Dziś był ważny dzień, dzień grzybobrania. Co roku jego rodzina jeździła do lasu w poszukiwaniu pachnących borowików, podgrzybków i maślaków. Staś bardzo to lubił. Chodzenie po lesie, wypatrywanie grzybów w mchu i zbieranie ich do wiklinowego koszyka było dla niego prawdziwą przygodą. Tym razem przygotowania zaczęły się już dzień wcześniej. Mama naszykowała kosze, tata sprawdził prognozę pogody, a Staś, z pomocą mamy, wybrał garderobę. Do lasu trzeba się odpowiednio ubrać. Długie spodnie, bluza z długim rękawem, kalosze i czapka. Wszystko po to, by chronić się przed kleszczami. Mama dokładnie spryskała Stasia specjalnym sprayem przeciwko owadom. Był skuteczny, choć jego zapach pozostawiał wiele do życzenia. W plecaku mieli też zapas wody, kanapki i małą apteczkę na wszelki wypadek. Staś zabierał ze sobą również swoją ulubioną lupę, ponieważ lubił przyglądać się grzybom z bliska, sprawdzać ich blaszki i kolory kapeluszy. Gdy dotarli do lasu, słońce zaczynało już zaglądać przez gałęzie. Las pachniał wilgocią, igliwiem i czymś jeszcze. Może poranną przygodą? Pamiętajcie, że nie zbieramy grzybów, których nie jesteśmy pewni, przypomniała mama, poprawiając czapkę na głowie. Zbieramy tylko te, które dobrze znamy. Stasiu, czy możesz je wymienić? Chłopiec uśmiechnął się, wypiął dumnie pierś i wyrecytował na jednym oddechu. Borowiki, podgrzybki, koźlaki i maślaki. Tata uśmiechnął się i dodał. Za to szerokim łukiem omijamy muchomory, piestrzenice i wszystkie grzyby z białymi blaszkami. Żółte gąbki pod kapeluszem też są niepewne. Staś wiedział, że istnieją grzyby jadalne i niejadalne, a niektóre mogą być bardzo trujące. Rodzice zawsze mówili mu, że nie wolno samemu decydować, co jest dobre, a co nie. Zawsze trzeba pokazać wątpliwy grzyb dorosłym. Wędrowali powoli przez las, każdy ze swoim koszykiem. Mama od razu znalazła pięknego podgrzybka obok wysokiej sosny, a tata wypatrzył dużego borowika pod mchem. Staś też się nie lenił. Kucał przy krzakach, zaglądał pod liście i wypatrywał brązowych kapeluszy. Mam! Krzyknął w pewnym momencie. Mamo, tato, to chyba maślak!
Mama szybko podeszła i spojrzała uważnie. Wow, piękny okaz. To maślak zwyczajny. Dobra robota, Stasiu. Chłopiec aż urósł z dumy. Z radością wrzucił grzyba do swojego koszyka i ruszył dalej. Im głębiej rodzina wchodziła w las, tym więcej znajdowała grzybów. Niektóre były malutkie i chowały się pod liśćmi, a inne miały duże brązowe kapelusze oraz grube nóżki. W pewnym momencie Staś zauważył coś niezwykłego. Pomiędzy mchami rósł grzyb, jakiego jeszcze nigdy nie widział. Miał piękny, jasnożółty kapelusz i białą nóżkę. Wyglądał jak z bajki. Nie był czerwony jak muchomor i nie miał też żadnych dziwnych kropek. Był po prostu idealny. Stasiowi mocniej zabiło serce. Może to jakiś rzadki borowik, pomyślał. Jest taki ładny, nie ma w nim nic podejrzanego. Musi być jadalny. Wiedział, że przed wrzuceniem go do koszyka powinien zapytać rodziców, ale oni byli daleko. Uznał więc, że nie warto ich fatygować. Jeszcze przez chwilę się wahał, ale potem ostrożnie zerwał grzyba i z bijącym sercem schował go na dno swojego koszyka. Sprawdzę go później, wymamrotał cicho. Po jakimś czasie dołączył do rodziców, którzy właśnie szykowali piknik na polanie. Wszystko w porządku? Zapytała mama, widząc, że Staś jest trochę zamyślony. Tak, chodzi o to, że znalazłem jeszcze jednego podgrzybka, skłamał szybko. Po krótkim odpoczynku rodzina ruszyła w drogę powrotną do domu. Kosze były wypełnione po brzegi. W aucie Staś był milczący. Czuł się dziwnie. Miał w sobie zarówno poczucie dumy, jak i odrobinę niepokoju. Udało mu się jednak szybko stłumić te skrajne emocje. Rodzice na pewno będą pod wrażeniem, pomyślał. W domu mama rozłożyła grzyby na stole. Zaczęła je przeglądać, oczyszczać i sortować. Niektóre szły do suszenia, a inne miały wylądować na patelni. Tata wyciągał z szafek słoiki i przyprawy. Co to jest? Zapytała nagle mama, marszcząc brwi. Stasiu, skąd wziął się tutaj ten grzyb? Chłopiec zamarł. Mama trzymała w ręku jego zjawiskowo piękny żółty okaz. Znalazłem go dzisiaj. Był taki ładny. Chciałem zjeść go dzisiaj na kolację, powiedział niepewnie. Kochanie, przecież miałeś konsultować z nami każdy egzemplarz. Ten wygląda mi bardzo podejrzanie. Przypomina muchomora plamistego albo jakąś inną trującą odmianę. Zobacz, ma białe blaszki. Ale za to nie ma kropek i nie jest czerwony, zaprotestował Staś. To najładniejszy grzyb dzisiejszej wyprawy. Chcę, żebyś go dla mnie usmażyła. Zobaczysz, że nic mi się nie stanie.
Tata natychmiast pokręcił głową. Stasiu, to naprawdę może być niebezpieczny grzyb. Niektóre z nich wyglądają pięknie, ale mogą bardzo zaszkodzić. To niesprawiedliwe, wybuchnął Staś. Przecież nic mi się nie stanie od jednego kawałka. Mama była jednak stanowcza. Odłożyła grzyba z daleka od reszty i powiedziała spokojnie. Porozmawiamy o tym, ale najpierw musimy go sprawdzić. I pamiętaj, tutaj chodzi o twoje zdrowie. To bardzo poważna sprawa. Staś skrzyżował ręce i tupnął nogą. Czuł się niezrozumiany i bardzo rozczarowany. Nie wiedział jeszcze, że ta przygoda nauczy go czegoś ważnego. Tymczasem w kuchni zapadła cisza. Mama starannie odłożyła żółtego grzyba na talerzyk i postawiła go wysoko na półce, z dala od wszystkich innych. Tata z kolei zajął się przygotowywaniem kolacji. Staś usiadł przy stole z obrażoną miną. W jego głowie kłębiło się mnóstwo myśli przepełnionych pretensjami. No i co z tego, że ma białe blaszki? Przecież nie wygląda groźnie. Ja go znalazłem i mam prawo go zjeść. Mama zauważyła jego naburmuszoną minę i usiadła obok niego na taborecie. Przez chwilę oboje milczeli, aż w końcu mama odezwała się spokojnym głosem. Posłuchaj, Stasiu, rozumiem, że jesteś dumny z tego znaleziska. Naprawdę. Ale musisz wiedzieć, że z grzybami trzeba być bardzo ostrożnym. Niektóre z nich są jak wilki w owczej skórze. Wyglądają przyjaźnie, lecz mogą okazać się bardzo niebezpieczne. Staś spojrzał na nią nieufnie. W takim razie powinnaś go sprawdzić. Mama uśmiechnęła się łagodnie. Właśnie zamierzam to zrobić. Włożymy ten okaz do osobnego pudełka i jutro pokażemy go panu Leszkowi. Pamiętasz go? To ten starszy pan z ogrodu działkowego, który zna się na grzybach jak mało kto. Sam je suszy i marynuje. Ponadto prowadził nawet warsztaty dla dzieci i dorosłych, na których uczył rozpoznawać odmiany jadalne i trujące. Jeśli on powie, że twój grzyb jest jadalny, wtedy wrócimy do tej rozmowy. Staś pokiwał głową. Brzmiało to rozsądnie, choć nadal czuł w środku coś na kształt burzy z piorunami. Sam uważał się za dobrego grzybiarza. Denerwowało go, że rodzice mu nie ufają. Wieczór mimo wszystko minął bardzo spokojnie. Na kolację były podsmażane borowiki i ziemniaki z masełkiem. Zapach był cudowny, ale Staś jakoś nie miał apetytu. Miał wrażenie, że grzyb odłożony na półkę patrzy na niego w oskarżycielski sposób. Następnego dnia pogoda była piękna, więc po śniadaniu cała rodzina wyruszyła do pana Leszka. Mężczyzna mieszkał w domku z zielonymi okiennicami, a przed jego wejściem stały ogromne donice pełne pelargonii.
Na stole pod altanką leżał atlas grzybów, a obok nóż z drewnianą rączką. Witajcie, moi leśni przyjaciele, zawołał dziarsko pan Leszek, widząc znajome twarze. Z czym do mnie dziś przychodzicie? Mama uśmiechnęła się i podała mu pudełeczko ze Stasiowym grzybem. Panie Leszku, mamy prośbę. Staś znalazł ten okaz w lesie i bardzo chciałby wiedzieć, czy to jadalna odmiana. Wraz z mężem mamy duże wątpliwości, ale nasz syn chce to usłyszeć od autorytetu w tej dziedzinie. Pomyśleliśmy o panu. Może rzuci pan okiem. Starszy pan wyjął grzybowy egzemplarz z pudełka i obejrzał go dokładnie. Powąchał, przeciął nóżkę i spojrzał pod kapelusz. No proszę, ktoś tu ma oko do okazów, powiedział poważnie, nie odrywając wzroku od grzyba. Ale niestety, młody człowieku, mam dla ciebie złą wiadomość. Staś zamarł, czekając na kolejne słowa pana Leszka niczym na wyrok. On tymczasem mówił dalej. To muchomor cytrynowy. Nie jest zbyt znany, ale za to bardzo zdradliwy. Ten grzyb jest silnie toksyczny i trujący. Może nie tak jak muchomor sromotnikowy, ale z pewnością może wywołać poważne problemy z brzuszkiem. Chyba nie chciałbyś trafić do szpitala zaraz po kolacji. Staś poczuł, jak cała duma uchodzi z niego jak powietrze z balonika. Muchomor cytrynowy? Naprawdę? A przecież wygląda tak ładnie. Myślałem, że skoro nie ma kropek i nie jest czerwony, to może być bezpieczny. Wymamrotał. Pan Leszek uśmiechnął się ciepło. Wiele osób tak myśli, ale grzyby są wielką zagadką. Nie zawsze to, co wygląda niewinnie, jest dobre. Nie martw się. Ja też kiedyś popełniłem podobny błąd. Grzybiarze uczą się przez całe życie. Staś spojrzał na rodziców. Mama miała łagodne oczy, a tata skinął do niego z uznaniem. Dziękujemy, panie Leszku, rzekła mama. To była dla nas bardzo cenna lekcja. Po powrocie do domu Staś przez dłuższą chwilę siedział cicho w swoim pokoju. Patrzył przez okno i przypominał sobie, jak chował grzyba na dno koszyka. Wtedy myślał, że robi coś odważnego. Teraz wiedział, że odwaga to nie to samo, co upór. Po południu przyszedł do kuchni, gdzie mama obierała ziemniaki. Mamo? Tak, kochanie? Przepraszam, że wrzuciłem tego grzyba do koszyka bez pytania. Chciałem cię zaskoczyć. Ale teraz rozumiem, że to było niebezpieczne. Mama odłożyła nóż, wytarła ręce i mocno przytuliła Stasia.
Dziękuję, że to mówisz. Każdy z nas popełnia błędy. Ważne, że to rozumiesz i potrafisz wyciągnąć odpowiednie wnioski. Jestem z ciebie taka dumna. Tego wieczoru Staś nie mówił już o swoim grzybie. Pomagał w kuchni, układał pokrojone grzyby na tackach do suszenia, a nawet zrobił karteczki z nazwami grzybów, które przylepiał do słoików. Po chwili spojrzał kątem oka na kuchenny parapet, gdzie ustawił mały rysunek. Uśmiechnął się półgębkiem na ten widok. Obrazek przedstawiał żółtego muchomora cytrynowego wraz z napisem „Uwaga! Piękny, ale niebezpieczny”. Kilka dni po wyprawie do lasu Staś wciąż myślał o swoim niebezpiecznym znalezisku. Dzięki tamtemu grzybobraniu nauczył się, jak ważne jest zaufanie do dorosłych i pokora wobec natury, która jest nieodgadniona. Pewnego popołudnia mama zaproponowała wspólną zabawę. Chciała wykonać wraz z tatą i Stasiem domową encyklopedię grzybów. Przygotowała zeszyt z twardą okładką, kredki, nożyczki i kilka starych zdjęć z wypraw do lasu. Zabierajmy się do pracy, zawołała z entuzjazmem. Będziemy wklejać zdjęcia, rysować, opisywać zapachy, kolory i ciekawostki. Staś był zachwycony. Rysował borowiki z grubymi nogami, maślaki z klejącymi się kapeluszami, a nawet swojego muchomora cytrynowego opatrzonego dopiskiem „nie zbierać”. Tata zaś dodał kilka ciekawostek. Napisał, że niektóre grzyby świecą w ciemności, a inne pachną jak ogórek. Są też takie, które żyją pod ziemią i nazywamy je truflami. Są niezwykle aromatyczne i bardzo cenne. Znalezienie ich pod ziemią jest trudne i skomplikowane, dlatego do ich szukania wykorzystuje się zwierzęta, psy lub świnki. Wieczorem Staś oglądał encyklopedię z zachwytem. Nie była jeszcze całkiem dokończona, ale i tak robiła wrażenie. Chłopiec pomyślał, że warto byłoby się nią podzielić z innymi. Jak pomyślał, tak też zrobił. Następnego dnia zabrał książkę do szkoły i zaprezentował ją pani wychowawczyni. Może zrobimy taki atlas wraz z całą klasą, wyszeptał nieśmiało. To wspaniała dawka wiedzy i być może uchroni kiedyś kogoś przed pomyłką na grzybobraniu. Pani wychowawczyni natychmiast podchwyciła ten pomysł. To świetna inicjatywa, Stasiu. Uwielbiam takie pouczające aktywności. Dziękuję, że to zaproponowałeś. Staś rozpromienił się na te słowa. Już wiedział, że na kolejne grzybobranie pójdzie nie tylko z koszykiem, ale i z głową pełną wiedzy.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.